Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku Drutowanie Fiata Sieny. Dziś zajmiemy się wentylatorem, a tak naprawdę włącznikiem wentylatora, bo on w ogóle, on powinien tak zaskakiwać, nie? A on się rusza lewo, prawo, prawo, lewo, nie? No. Dobra, więc zaczynamy naszą... Dobrze, go mam naprawę, jak chcę się tu wziąć do tego. To chyba się jakoś tutaj... O, to się całe tutaj rusza. Dobra, weźmiemy się w ten sposób. O. Ciach. <clears throat> I ciach. Dobra, zdejmujemy panel. O, nie. I trzeba to zobaczyć, co tu jest grane. Że to się tak przesuwa jakoś dziwnie. O, ten to tu chodzi normalnie, a ten się jakoś tu dziwnie przesuwa. Się jakoś zdejmuje to. I o co w tym chodzi? Że to się nie chce. Nie no, to nie przeskakuje w ogóle. Nie no, dobra. Odkręcimy to. Tu jest jakaś śrubka. Ciach. No, nie ucieknie mi. Aż ty cholera. Dobra. Tu ją odłóżmy, tu jeszcze są dwie na górze. Nie wiem, ale coś tutaj po prostu nie chodzi dobrze. Bo... No jasne, tu jest następna śrubka. O. Jeszcze jedna śrubeczka. Tak myślę, że pod tym coś tutaj jest, że to nie chce chodzić. <clears throat> Zaraz zobaczymy, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, nie? O, dobra. Teraz, o, to wychodzi ładnie. A co to tutaj jest? Że to... Tu ktoś taśmą już napieprzył. Widzę, jak to się zdejmuje. Aha, jakoś w ten sposób. Chwila, to się jakoś tutaj... O, teraz się chyba wyhaczyło. Dobra, i chyba problem jest tu. No bo tutaj jeździ lewo, prawo. Się nic nie dzieje tutaj. Dobra, rozbierzmy to. Nie? Zobaczymy, co to tutaj jest. Zebrać, żeby tego nie uszkodzić, bo to wszystko tak jest delikatne. No.
Nie, kurwa, muszę zdjąć tę taśmę, widzę. Widzę, że... Jak to kurde zdjąć? Jakoś tak. Ale to dziwnie złazi tutaj. Aha, bo to tutaj z tyłu też schodzi. O rany, dobra. Dobra, i teraz... O. My sobie to rozbierzemy i zobaczymy, o co w tym wszystkim chodzi. W ogóle. Aha, już jestem w domu. Najprawdopodobniej o to chodzi. O to chodzi, że tu nie ma sprężynki takiej, nie? Jeszcze zdejmiemy tą stronę. O, że te bolce to wszystko takie cieniutkie, dobra. I tutaj nie ma kuleczki, która powinna być. Ale gdzie? Ja pierdzielę, znowu coś mi spadło? No, dobra. I tak jak widzę tutaj po tym. Aha, już chyba. Albo, aha, to tu chodzi. To idzie tak. A tak chodzi? Nie. Jak to chodzi? Tak jakby tam wsadzić. Ale to też tak nie będzie chodziło. Ach, co tutaj jest? Tu jest to. O rany. <clears throat> Pokaż to, jak to było mniej więcej. To jest tak, czyli to się obraca na pewno. Na pewno. I tu już kuleczka. A, już wiem, jak to chodzi. Patrzcie. Tutaj, nie? Zaraz was tutaj przekręcę, bo widzę, że nie widzicie zbytnio tego. Tutaj, nie? Przechodzi ten sprężynka. Taką właśnie sprężynkę znalazłem. O, widzicie? Tu przychodzi sprężynka. No daj Boże. A na górę przychodzi kuleczka. I to najprawdopodobniej... Żeś popierdzielił. To najprawdopodobniej... Nie, kurde. Teraz zobaczymy to drugie. Już tu się gubię. Aha, i to chodzi w ten sposób. To idzie tak i to idzie tak. I sprężynka. Aha, czyli ta sprężynka idzie tutaj. Nie? Tu.
No i ona tutaj jest, ta sprężynka, tak. I teraz tu powinno przyjść to. Ale teraz, żeby ta kuleczka tu się trzymała, nie? To weźmy trochę tawotu. O. To weźmy trochę tawotu, żeby ona nam nie uciekła, nie? Ta kuleczka. O. Tu sobie weźmiemy, wsadzimy trochę tawotu, tak? I teraz wsadzimy tę kuleczkę, nie? Nie wiem, jak to wypadło, ale no wypadło. To właśnie tą sprężynkę i tą kuleczkę znalazłem pod nogami. Nie wiedziałem, od czego nawet to jest, nie? O, i to mniej więcej w ten sposób. Tak, i to mniej więcej jest w ten sposób, nie? I teraz na to, nie? Przykręcamy, przykładamy tą drugą część. Tą drugą część. Kurwa, jak to przyłożyć, żeby ta sprężynka mi tu nie wyskoczyła. Bo będzie siara. Tak, tak. Kurwa. Odpadło jak zwykle coś. Kurde, no to jak to tutaj jest. No to powinno tutaj teraz ładnie podchodzić. A to nie chcę wejść. Kurde, bo nie chcę zgubić tej sprężynki. O. A. Kuleczka wypadła. Aj Boże. Czuję, że z tym będzie się pieprzenia tutaj godzinę. Dobra, no trzeba to jakoś zrobić, bo już teraz, że się wziął, no to zrób to. Dobra, tu trzeba wyciągnąć. Tak, kurwa, wyciągniesz od razu. Się wszystko pozamykało, dobra. Dobra, i teraz tak. I tutaj jest ta kuleczka, nie? Tu. Ja muszę wpierdzielić tutaj w ten. O. Ja muszę tu wsadzić. Nie wiem, chyba więcej tabotu tutaj dam, żeby to się trzymało. Bo jak ja mam to cholera zamontować? Kurde. No tak, kuleczka będzie mi się teraz przyklejać do tego, dobra. No to teraz to sprawdźmy, czy założymy, czy nam się to uda. Teraz zobaczmy, to idzie tak, czyli ta kuleczka. No tak, to musi iść. To musi iść.
Tak. To na pewno. O Boże, znowu ta kulka mi wypadnie. Co jest? O tak, ciężko to włożyć z tą kulką, ale bez tej kulki to chodzić nie będzie. O, znowu się przesunęła. O, ja widzę, że tu dużo będzie zabawy, żeby tą kulkę wsadzić. No już się morduje 5 minut. Dobra, weźmy śrubokręt. Nastawmy ją na swoje miejsce. O, dobra. I teraz jak to założyć? Chyba że założymy najpierw kuleczkę na to. Aha, już, aha, tu na to. Załóżmy może w ten sposób tę kuleczkę. Nie? O, o. Widzicie? Jaki kurde jestem mądry? No. I teraz zakładamy sobie górę. Robimy. No dalej. Robimy ciach, prask. Tak? Tak, w ruskim filmie. Coś mi tu nadal nie. Nie no, tak tego to ja nie przyduszę. A, ale to i tak chodzi w tym, także muszę to jakoś przyduszyć. Kurde, naprawdę, no jasne, wyleciało mi gówno. Nie, ale co? O. O, o. I co? Działa? Działa. O, gówno działa. Nie, działa. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie. Działa, tylko to coś tam się musi wyrobić, nie trochę. Ale działa. O, 2, 3. Raz, dwa, trzy. Dobra, to mamy ten. Tu była taśma, nie wiem dlaczego. No ale jeżeli była, to wstawmy z powrotem tę taśmę. Żeby nie było, że coś sobie... No daj. Że coś sobie tutaj kombinujemy sami. Było, to wstaw z powrotem. Dobra. Mamy wstawione. Jeszcze raz, no i to kurwa się tu wszystko... Nie, to jest takie gówno. O, działa, dobra. To jest najważniejsze, że to ładnie nam działa. I teraz to trzeba wsadzić tutaj, nie? Kurde, jak to wsadzić tam? Ciężko, ciężko tutaj cokolwiek widzę.
Tu jest tak mało miejsca, szczególnie na moje łapska. O, szczególnie na moje ręce. Dobra, spróbujemy to wsadzić tą kostkę. Dobra, jedziemy. Jak ona tu jest, żeby tu nic nie pospadało. To chyba idzie tak. Nie. Jak to idzie? Tak chyba to idzie. O Jezu, to człowiek zapomniał, jak to szło. Tak, tak to szło. No i sobie włóżmy to tam delikatnie. Delikatnie sobie to tam włóżmy. Dobra. I teraz przykręćmy śrubką to, co zostało, bo tam to, nie wiem, odpadło, no. Ze starości, cholera wie, może i ze starości. Aha, ty tu kurwa trapisz. Cicho, bo trafiłeś tej, ale dobry jestem. Trafiłem cholera prosto za pierwszym razem. No i to się musi wyrobić. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. I już mamy jak z fabryki. O. To się musi wyrobić ta kuleczka tam. O. Dobra. To mamy zrobione. Teraz gdzie jest tutaj? Tu jest to pokrętło. Aha. Tak, tylko z drugiej strony co było? To jest to samo? To jest obojętne? Obojętne chyba. A jak to tutaj? To na środek. O. Tak, jakoś tak. Chyba tak. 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 Chyba tak. Albo odwrotnie. Coś mi tutaj źle to się ten przesuwa coś. Albo odwrotnie. Ty, ale co tu się kurwa dzieje? No coś tu spadło. Ale tu jest wszystko. No jasne, upierdoliłeś to całe. I co? O. Dobra. Jak to tu kurde było, ty? Chyba, że tak. Kurde, to tutaj nic nie pasuje, ty. Przesuń, no. No tak, dupa se przesuń. To to trzeba przesunąć. O. Tak. To jest na środeczku. Nie no, no coś mi tutaj nie pasuje, patrz. Nie no, coś.
Nie no, coś tu nie pasuje. A, coś tu nie pasuje z tym. Spróbujmy odwrotnie. O Jezu, Jezu. Odwrotnie to w ogóle jest jakieś dziwne tutaj. To jest taki dzyndol i w niego trzeba włożyć, ale jak ja wsadzę to odwrotnie, no nie, działa. Choć to już weszło. O, weszło. O! Kurwa, weszło, ale dziwnie jakoś. Dobra, i teraz bierzemy się za założenie całości. Co jest z tym? Kurde, poszło to do góry? Ty cholera jasna. Gdzie to jest? Poszło do góry jakoś. No to kurwa, to odwrotnie musi być włożone. O. Jest. Kurwa, teraz jest, teraz nie ma. Co jest z tym? To tak musi być wsadzone. O. Kurde, widzę, że to ramka przytrzymuje to, chociaż... Nie no, to przytrzymywało wtedy ten. Dobra. I teraz chyba w ten sposób to właśnie łapiemy, tak? To idzie tu, to idzie tu, to idzie tu. Dobra, mamy to. No i to by było na tyle, nie? A się musimy wyrobić tutaj. Nie? No. Ale teraz czuć, że przeskakuje po prostu, nie? A poprzednio to jechałeś i nie wiadomo, czy stoisz na jedynce, czy między jedynką a dwójką, nie? Także tutaj jest ok już. No, ta sprężynka była winą, że tego nie było, nie? Że to się przesuwało tak łagodnie, bez żadnego jak gdyby ząbka, nie? A teraz to tam bez problemu, nie? Ząbek przeskakuje i dalej nie idzie, znowuż dalej nie idzie, nie? No dobra, to by było na tyle. Na razie, do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się.